Oszalałaś, oszalałaś, kobieto!
Być może, ale mam ważny powód.
Dzień wieczorem. Mnie też zależy na Ciri, dobrze o tym wiesz, ale maska Uroborosa to nie zabawka. Wiesz, jakie mogą być skutki jej użycia.
Nie, i ty też nie wiesz. Dlatego przestań panikować.
Słychać was na drugim końcu wyspy.
I bardzo dobrze, niech całe Skellige się dowie, że Yennefer z Vengerbergu to zwykła złodziejka.
Opanuj się, druidzie. Niczego nie ukradłam. Jedynie pożyczyłam i od samego początku zamierzałam oddać.
Ha! Cóż za wspaniałomyślność! Problem w tym, że kiedy użyjesz maski, stanie się bezużyteczna. Nie mówiąc już o tym, że możesz przy tym pogrzebać nas żywcem, nas i całe wyspy.
Pogrzebać? O czym ty mówisz?
Nie powiedziała ci? Można się było tego spodziewać. Według mitu Uroboros stworzył maskę, kiedy zazdrosne morze pochłonęło jego ukochaną. Uroboros nie mógł się pogodzić z tym, że więcej nie zobaczy swej wybranki, dlatego zrobił maskę, dzięki której można zajrzeć w przeszłość. Wiedział jednak, że może jej użyć tylko raz, dlatego czekał, aż zatęskni tak bardzo, że nie będzie mógł już tego znieść. Kiedy morze dowiedziało się o masce, zagroziło, że ktokolwiek jej użyje, ściągnie gniew morza, które w zemście zaleje wszystkie lądy i potopi żyjących.
Skąd masz tę maskę?
Żeglarze z klanu Dimun wyłowili ją niedaleko głębin Jorda.
A skąd pewność, że jest autentyczna?
Jej wygląd zgadza się z opisami z mitów.
Wierzysz w mity?
Tylko ignoranci bagatelizują ich znaczenie. Zresztą tu nie chodzi o mity, tylko o kradzież.
Nie chcę usprawiedliwiać Yennefer,
To jej nie usprawiedliwiaj!
ale postaraj się ją zrozumieć. Ona nie robi tego, żeby ci dopiec, tylko z powodu Ciri.
Wiem, że w grę wchodzą matczyne uczucia, ale to niczego nie usprawiedliwia. Maska Uroborosa należy do Skellige i powinna zostać wykorzystana dla dobra wysp. Jeśli Yennefer użyje jej teraz, stanie się bezużyteczna, nie mówiąc już o tym, że... Co, co to? O nie! Yennefer użyła maski!
Burza psia krew.
Realizować działanie maski!
Geralt, uważaj!
Świetnie. Co to było?
No co, jednorożce.
Jen, do cholery, przecież widziałem, że to mglaki. Wiesz, o co mi chodzi.
Moc maski je przywołała.
Myszowór mówi, że maska może doprowadzić do kataklizmu.
Na szczęście jest na miejscu i od razu może się zająć jej poskromieniem.
Wiesz, że on ci tego nie daruje.
Ha, jakoś to przeżyję.
Co teraz?
Maska pozwala zajrzeć w przeszłość, ale tylko w konkretnych miejscach. Tam, gdzie wydarzenie zostawiło silny magiczny ślad. Trzymaj!
Ja mam ją włożyć?
Tak, a ja rzucę zaklęcie, które pozwoli mi widzieć twoimi oczami.
No to chodźmy.
Tędy! Pierwsze miejsce już znalazłam. To tu, włóż maskę.
Jakieś instrukcje?
Nie ściągaj, dopóki nie zobaczymy wszystkiego. I nie oddalaj się. Telepatia ma ograniczony zasięg.
Co to, portal?
Wyszło z niego dwoje ludzi.
Kobieta to Ciri.
Skąd wiesz?
Ruszała się jak wiedźminka. Poszli chyba w tamtą stronę.
Chodź, znajdźmy następne miejsce. No jak, gotowy? To użyj ma- Uważaj!
Co to było?
Hmm. Jakaś magiczna eksplozja. Tak silna, że nawet jej echo było groźne. Idę o zakład, że to ona zniszczyła las.
Ale Ciri i jej towarzyszowi nic się nie stało. Widziałem, jak uciekali.
Sprawdźmy dokąd.
Nie podoba mi się to miejsce.
Mnie też nie.
Jeśli ktokolwiek tu był, kiedy wydarzył się kataklizm, miał małe szanse na przeżycie.
Rozumiem, co masz na myśli. Ale nie martw się. Ciri potrafi o siebie zadbać. Lepiej od razu się poddaj. Tak? Włóż maskę.
Ktoś gonił Ciri, widzisz to? Chyba ją rani.
Ale uciekła. Znowu przez portal.
Wiesz dokąd?
Ślad magiczny prowadzi do Velen.
Może uda ci się też ustalić, dokąd uciekł towarzysz Ciri. Portal musi być gdzieś tutaj.
Spróbuję go znaleźć, chodźmy. No jak? Gotowy? To uż...
Ładna walka.
Jeden odepchnął drugiego wiązką potężnej magii, po czym uciekł przez portal.
Czarodziej?
Hmm, prawdopodobnie. To kompan Ciri, ten, który ją zranił.
Skąd wiesz?
Nie wiem, zakładam. Obaj pojawili się w poprzednich wizjach.
Ciri ma silnego sojusznika. Wiesz, dokąd uciekł czarodziej, który był z Ciri?
Hmm. Jego ślad też prowadzi do Velen. Ale współrzędne wyjściowe są inne niż przy portalu Ciri. Eksplozja musiała zakłócić teleportację.
Może to zbieg okoliczności, ale kiedy byłem w Velen, spotkałem Keirę Metz. Twierdziła, że był u niej czarodziej, który szukał Ciri. Zdziwię się, jeśli to nie ten sam.
Hmm. Kimkolwiek jest, robi się coraz bardziej interesujący.
Może coś zostało z tamtego, który oberwał czarem.
O, no proszę, wypogada się.
Pewnie myszowór zapanował nad pogodą.
I znowu będziemy mieć go na karku.
Jesteście z siebie zadowoleni? Zobaczcie, do czego doprowadziliście. Jeśli znalezienie Ciri będzie wymagało czyjejś śmierci, to zaczniecie zabijać?
Są takie osoby, dla których jestem gotów na wszystko.
I nie liczysz się przy tym z nikim i niczym.
Nie histeryzuj. Proszę, masz z powrotem swoją maskę.
Teraz zda się najwyżej na popielniczkę, jest bezużyteczna. Mam nadzieję, że przynajmniej czegoś się dowiedzieliście.
Owszem.
Rozmawiam z Geraltem, z tobą policzę się później. No więc?
Naszym zdaniem rzucono tu potężną klątwę.
Brzmi sensownie, zważywszy na to, co się stało z lasem. Wiecie na kogo?
Jeszcze nie, ale wiemy, że wcześniej była tu Ciri. Wyszła z portalu w towarzystwie jakiegoś czarodzieja. Ktoś ich gonił, doszło do walki. Ciri została raniona, ale uciekła.
Dokąd?
Prawdopodobnie do Velen. Czarodziej otworzył dla niej portal. Później rozprawił się z tym, kto ją zaatakował.
I co, i tyle?
Zdaje się, że mogliśmy trafić na coś ciekawego. Musimy zbadać jeszcze jeden ślad.
Wynikało, że poleciał gdzieś tam.
Coś leży pod tym drzewem. Dasz radę?
Dam.
Na zbroi nie ma krwi ani śladów po cięciach. Towarzysz Ciri go, jakby to mówicie...
Zdezintegrował.
Piękny pancerz, ale nie rozpoznaje rzemieślnika. Ba, nie rozpoznaje nawet skąd pochodzi.
Pewnie dlatego, że należał do jeźdźca Dzikiego Gonu.
Co? A więc to dziki gon. Tego się obawiałem. Najpierw tu, potem na Hindarsfjall. Czego oni...
Tak, szukają Ciri.
Ale dlaczego?
W żyłach Ciri płynie starsza krew.
A, racja. Jej ród wywodzi się od samej Lary Dorren. Przez to kobiety zawsze miały niezwykłe zdolności. Ale żeby to było aż tak ważne?
Ciri jest wyjątkowa. Podróżuje między miejscami tu i w innych światach. Przestrzeń nie jest dla niej żadną przeszkodą.
O,
Dlatego Dziki Gon chce ją dopaść. Skoro już o tym mowa, Dziki Gon był też na Hindarsfjall?
to było dobrych parę tygodni po tym, jak tu na Ard Skellig wydarzył się kataklizm. Upiory napadły na Lofoten o zmierzchu w trakcie burzy śnieżnej. Dziwne jak na tę porę roku. Ludzie mówili, że wpadły do chat, ubiły tych, co stanęli im na drodze, a potem pognały w głąb wyspy.
Ktoś przeżył?
Kilkanaście kobiet i jeden starzec.
Następny przystanek Hindarsfjall.
Będę na ciebie czekać na plaży pod Lofoten.
Widzimy się na miejscu.
Powodzenia. Dajcie znać, jak się czegoś dowiecie.
Możemy porozmawiać?
Zostałeś hierofantem? Moje gratulacje.
Dziękuję. Skelijski Krąg wybrał mnie lata temu, akurat gdy zaogniły się dawne spory między klanami.
Dużo polityki, co?
Akurat nigdy mi to nie przeszkadzało. Od wieków druidzi wędrują między klanami i trzymają w ryzach tę wiecznie kłócącą się rodzinę. Troska o równowagę nie polega tylko na kontrolowaniu populacji pstrąga w strumieniach. Na szczęście jarlowie zawsze cenili nas jako doradców.
Ciekaw jestem twojego zdania na temat wojny.
Cóż, myślę, że Emhyr wybrał na nią zły moment.
Moim zdaniem trudno było o lepszy, teraz gdy północ jest rozbita.
Północ jest słaba, to fakt. Ale mam wrażenie, że cesarz ma wiele problemów wewnętrznych. Zbyt wiele, żeby rozpoczynać wojnę. Radowid jest przebiegłym szaleńcem i na pewno to wykorzysta.
Grywasz czasem w gwinta?
Pewnie. Pierwszą talię dostałem jeszcze podczas pobytu w Cintrze, a potem nauczyłem zasad pół Skellige. A co, masz ochotę na partyjkę?
Tak, zagrajmy.
Pięknie. Gratulacje. Masz dobrą talię, ale przyda ci się jej małe uzupełnienie. Proszę, weź tę kartę.
Dzięki.
Z taką ręką do kart powinieneś zmierzyć się z Crachem. Osobiście dałem mu talię, ale uczeń prześcignął mistrza. Jest też gremista. Charakter ma podły, ale talentu nie mogę mu odmówić.